Dzień dobry. Witam Cię w kolejnym dniu Twojego życia. Pewnie jeszcze jesteś w łóżku. Może już z niego wyszedłeś, ale zakładam, że jeszcze w nim jesteś. Przeciągnij się powoli, świadomie. Zwróć uwagę, które mięśnie się napinają, które się rozciągają. Poczuj swoje ciało. Poczuj swoją klatkę piersiową, która się unosi. Świadomie pobierz powietrze do swojego nosa. Bo wiesz to, że twoja klatka się unosi. Czy czujesz, jak wchodzi powietrze do twojego nosa? Czy czujesz swoje mięśnie? To znaczy, że żyjesz. A jak żyjesz, to znaczy, że możesz wiele. I przeciągając się w miejscu, w którym pewnie ci jest wygodnie, poczuj i uświadom sobie, jak to cudownie obudzić się w takim miejscu. W miejscu, w którym jest ciepło, w miejscu, w którym masz co jeść, co pić. W miejscu, w którym jest spokojnie. Bez wpatrywania się, myślenia o tym, co będzie za chwilę, za godzinę, za dwie. Osadź się jeszcze w tu i teraz. Uśmiechnij się do siebie i poddychaj spokojnie, miarowo.
Pewnie za chwilkę pójdziesz do kuchni. Prawdopodobnie po filiżankę kawy. Pewnie będą tacy, co pójdą na herbatkę. I wyobraź sobie to teraz, że wstajesz z łóżka, twoje nogi dotykają podłogi. Zobacz siebie, co robisz po kolei w drodze do kuchni. Zobacz siebie, jak przyrządzasz tą kawę czy herbatę. I przywołaj w swoim umyśle, w swojej pamięci taką sytuację, w której ostatnio uśmiałaś się, uśmiałeś po pachy. Także wręcz można było się popłakać ze śmiechu. Przypomnij sobie, kto brał w tym udział. Przypomnij sobie, co to było. I wyobraź sobie, że tą szczyptę uśmiechu w dowolnej postaci odkładasz na półkę kuchenną. I zostawiając tamtą sytuację, przywołaj w swojej pamięci letni dzień, kiedy to słoneczko świeciło. Wiesz, tam wyreguluj sobie tak tą temperaturę taką, jaką lubisz. Dla jednych dwadzieścia stopni to będzie upał, dla drugich czterdzieści to jeszcze chłodno. Więc masz taki magiczny kurek, podkręć temperaturę taką, jak jest dla ciebie cudownie właściwa. I poczuj to ciepło i słoneczko na twojej twarzy. Zobacz ten jeden jakiś promyczek taki najjaśniejszy, najmilszy, który gdzieś tam powędrował do ciebie. Złap go i odłóż go na półeczkę koło szczypty uśmiechu.
A powiedz mi, zastanów się, jaką słodycz najbardziej lubisz? Tą z owoców, tą ze słodyczy, z ciastek, z cukierków? A może uwielbiasz miód? Przywołaj w swoich ustach ten smak cudownej słodyczy. Taki okruszek. Taki tyci tyci. I odłóż ten okruszek na półeczkę do szczypty uśmiechu i do odrobiny słońca. I wyobraź sobie, że twój umysł, że twoja głowa otwiera się na całą masę pozytywnych myśli. Pomyśl o tym, jak cudownie móc się rano obudzić, tak jak teraz. Jak cudownie mieć przed sobą nowy dzień. Dzień pełen możliwości. Jak cudownie jest móc chodzić, oddychać. Jak cudownie jest móc uśmiechać się do siebie, do innych ludzi. Jakie pozytywne myśli jeszcze w tym momencie do ciebie dochodzą? Zobacz. Zobacz, co jest fajnego w tym twoim życiu. Podgrzebuj tam ziarenka pozytywnych myśli. Jestem przekonana, że jest ich cała masa. Niektóre będą głębiej zagrzebane, inne będą tuż na wierzchu. Ale ważne, że są. I taką pełną garść pozytywnych myśli odłóż na półeczkę. Koło szczypty uśmiechu, odrobiny słońca, okruszku słodyczy. I przygotuj teraz swój ulubiony ciepły napój. Zobacz, jak się parzy twoja kawa czy herbata. Poczuj jej zapach. Jak pachnie świeżo zaparzona kawa czy herbata. Jaki zapach najbardziej lubisz o poranku?
Złap kubek czy szklankę i po kolei z półeczki zacznij do tej szklanki, filiżanki wrzucać szczyptę uśmiechu. Plum. Odrobinę słońca. Plum. Okruszek słodyczy. Plum. I dużo pozytywnych myśli. Zamieszaj łyżeczką i zacznij pić. I poczuj, jak od środka rozpiera cię uśmiech. Poczuj, jak od środka czujesz ciepło. Poczuj, jak ta słodycz, ta, ten kruszek słodyczy daje ci energię. A pozytywne myśli, cała masa pozytywnych myśli daje ci przekonanie, że to ty jesteś w miejscu, które jest cudowne. I że ty masz wszelkie możliwości do tego, aby tworzyć coś pozytywnego, aby tworzyć pozytywne życie, aby tworzyć pozytywne dni, aby tworzyć pozytywne minuty, może sekundy, które później składają się dalej i dalej w coś dużego, cudnego, fantastycznego. I pamiętaj o tym, żeby przestać liczyć dni, ale sprawić, że to dni zaczynają się liczyć. Bo życie zaczyna się od każdego poranka. I zawsze małe czyny, które robisz, są lepsze niż te duże, które planujesz. I uśmiechając się do siebie, czując ciepło, energię, mając całą masę pozytywnych myśli w sobie, poklep się po ramieniu i powiedz, to będzie dobry dzień.
I wróć proszę z tym uśmiechem, słońcem, słodyczą i pozytywnymi myślami do tego miejsca, w którym jesteś. I poczuj, że ty to już masz. Że masz pozytywny poranek w sobie. I wyjdź proszę z tego łóżka. Najlepiej jakbyś założył, założyła słuchawki. I zapraszam Cię do parzenia cudownie pachnącej kawy, herbaty z odrobiną uśmiechu, ze słodyczą, z ciepłem i z całą masą pozytywnych emocji. I gdy będziesz mieszać swoją kawę, herbatę, a następnie pić swój cudowny napój, to będziesz czuć, jak to wszystko rozlewa się wewnątrz twojego ciała i wręcz wychodzi na zewnątrz. A teraz, jeśli tylko zechcesz, możesz potańczyć. Dobrego dnia!